Kochani, w tym roku, jak spojrzymy na tą salę, to możemy powiedzieć, że chyba ubiegłoroczna impreza trochę nam się udała, bo jednak przybyło Was tutaj o wiele, wiele więcej.
Chociaż mało mamy lat, tak naprawdę niewiele, choć lubimy pięknie grać i pojeździć rowerem. Na wszystko mamy czas, tyle zabaw nas czeka. Wiemy, że każdy z nas wyrośnie, każdy z nas na wielkiego, wielkiego na człowieka. Bo co może, co może mały człowiek, tak jak ja albo ty. Może duma, a może tylko powie, zuchy zgodzą się z tym. Na podwórku fajnie jest, można sobie pobiegać, można kapcia poklaciać i połazić po drzewach, można łapać do środka kolorowe motyle, albo się ukryć, jakby nikt nie widział nas i polecieć do słońca choć na chwilę. Bo co może, co może mały człowiek, tak jak ja albo ty. Może duma, a może tylko powie, znów zgodzą się z tym. Właśnie tyle lat my mają wolę i rolę, nawet może ja i ty odegramy ich rolę, albo któryś będzie kimś najważniejszym na świecie. Będzie miał tyle sił do wszystkich sił, aby były szczęśliwe wszystkie
Witam Państwa, a właściwie powinnam powiedzieć czuwaj, bo w takim właśnie duchu spotykamy się dziś w Wąbrzeskim Domu Kultury. Już po raz drugi ta właśnie placówka wraz z hufcem z Golubia Dobrzynia organizuje Wojewódzki Festiwal Piosenki Harcerskiej o Wąbrzeską Lilijkę. Zobaczmy, skąd dzisiaj przyjechali do nas młodzi wykonawcy.
W zeszłym roku w pierwszym festiwalu o Wąbrzeską Lilijkę uczestniczyło ponad stu harcerzy. Wtedy zaszczepiliśmy w naszych harcerzach pomysł, aby ten festiwal dalej kontynuować. W tym roku zgłosiło się prawie stu pięćdziesięciu różnych artystów. Przyjechali harcerze z Golubia Dobrzynia, byli gospodarze, czyli Wąbrzeźno, ale również przyjechali goście z Chełmży, z Bydgoszczy, z Torunia, z Dębowej Łąki, również z Grudziądza. Festiwal w tym roku skupił, tak jak powiedziałem, prawie stu pięćdziesięciu różnych artystów i wydaje mi się, że z roku na rok coraz będzie ich więcej. Już słyszymy głosy, że nasz Wąbrzeski Festiwal dorównuje podobnym przedsięwzięciom z Bydgoszczy, z Torunia, więc z większych miast i dlatego ci ludzie również będą do nas przyjeżdżać.
Polami, po miedzach, po miedzach, po
Ja reprezentuję grupę Sowy z Radomina i przyjechałam z Radomina. Właśnie moja siostra była harcerką i mnie to zainspirowało i właśnie dlatego chciałam zostać harcerką. Właśnie mili ludzie są w harcerstwie, można dużo poznać różnych osób, różne zabawy są i naprawdę jest tam bardzo miło.
Rozłożyła wiosna spódnicę zieloną, przykryła młodą rybą, pachnie ziemia ciałem młodym. Póki wiosna, póki trwa, póki wiosna.
To jest nuta z Ponidzia i no, miesiąc się do niej przygotowywałam, bo bardzo chciałam wystąpić. Ona właśnie mnie bardzo poruszyła, bo ona tak opowiada o tym, że jest wiosna, że, nadch- że nadchodzi ta wiosna, że jest dużo ptaków, że łąki rozkwitają. Bardzo piękna jest.
Osobiście bardzo się cieszę, że udało się reaktywować harcerstwo w Wąbrzeźnie. Po dobrych kilku latach przerwy w kontekście rozwoju tego ruchu w naszym mieście udało się wykrzesać z naszego środowiska kilku pasjonatów, którzy zasiali ziarno odnowy tej struktury. Kiedy w poszczególnych placówkach powstały grupy harcerskie, stwierdziliśmy, że przyszła już pora na reaktywację inicjatywy, która przed laty również tutaj była podejmowana przez tą jednostkę, a mianowicie Wojewódzkiego Festiwalu Harcerskiego. W ubiegłym roku ponad stu uczestników, w tym roku niemalże stu sześćdziesięciu. To świadczy o tym, że środowisko przyjęło już tą imprezę, chce w niej uczestniczyć i zapowiadają, że będą do nas wracać. To jest bardzo budujące.
Dzisiaj reprezentuję sześćdziesiątą Wąbrzeską Drużynę Starszoharcerską Ewentyr z Wąbrzeźna, działającą przy Gimnazjum numer jeden w Wąbrzeźnie. W samym harcerstwie jestem od pięciu lat, a z tą drużyną moja historia jest w sumie krótka, bo należę do niej ponad rok. To zaczęło się wszystko w piątej klasie, jak pani Ewa Markiewicz, drużynowa teraz drużyny harcerskiej w Trójce, zachęciła tak kilka osób, i z którymi się trzymałam tak w sumie i po prostu poszłam za nimi.
Dla spóźnionego wędrowca, dla wszystkich spóźnionych noc. Rozpalmy tu, rozpalmy tu ogień, ogień, ogień. Dla spóźnionego wędrowca, dla wszystkich spóźnionych noc. Rozpalmy tu, rozpalmy tu ogień, ogień, ogień.
Myślę, że trzyma mnie przy harcerstwie ten klimat, który panuje i ludzie. No to to wygląda tak, że przychodzimy sobie na zbiórkę, na początku są jakieś sprawy organizacyjne, później śpiewamy, bawimy się, mamy różne wyjazdy. W harcerstwie gram na gitarze praktycznie na każdej zbiórce. Tak no, radośnie staram się, żeby spędzali czas na zbiórkach, żeby to nie było tylko siedzenie i słuchanie, co dru- drużynowa ma do powiedzenia, tylko właśnie, żeby trochę tak ukoloryzować te zbiórki, to przynoszę gitarę, śpiewamy sobie wszyscy przy ogniskach też y, różne rzeczy śpiewamy czy bawimy się.
Dla spóźnionego wędrowca, dla wszystkich spóźnionych noc. Rozpalmy tu, rozpalmy tu ogień, ogień, ogień. Dla spóźnionego wędrowca, dla wszystkich spóźnionych noc. Rozpalmy tu, rozpalmy tu ogień, ogień, ogień.
Jesteśmy z, z Dębowej Łąki.
Często się spotykamy i na zbiórkach właśnie robimy różne zabawy, śpiewamy sobie, też się uczymy o różnych rzeczach, o różnych rzeczach.
To znaczy, ja to dokładnie jak pani zorganizowała um, gromadę zuchową, to wtedy tak zachciało mi się chodzić na te zbiórki, bo bardzo mi się podobały, były ciekawe, bawiliśmy się tam, różne konkursy były takie fajne i ciekawe tak jest.
Najfajniejszym zuchem jest być, jak chodzimy na różne zbiórki Y, śpimy w szkole, czy wyjeżdżamy gdzieś, śpiewamy różne piosenki, fajnie jest, podoba mi się bardzo.
A nasza gromada zuchowa nazywa się Dębowe Skrzaty. Yy, ja już jestem, nie, tak długo nie jestem w zuchach i sam postanowiłem przyjść do zuchów, bo moja mama mówiła, że też była i ja też chciałem. Jak pojechała na biwak i były różne zabawy i to najbardziej chciałem, żeby iść do zuchów. Najbardziej mi się podoba, jak wyjeżdżamy na jakieś wycieczki, na jakieś zabawy.
Fajnie jest być, jest być zuchem, bo jeździmy na y, różne zabawy, bawimy się i mamy biwaki i y, chciałbym zachęcić, bo fajnie jest w ogóle i no tak radośnie jest. Mamy dużo zbiórek.
Na zbiórce na przykład mamy na, nie wiem, na różne godziny. Na przykład teraz mieliśmy zbiórkę, że szliśmy wieczorem po parku. Takie różne mieliśmy zadania, różnie. To nasza pani ten y, wymyśliła tę piosenkę, że stajemy się coraz starsi.
No bym powiedziała, że to jest bardzo fajne i tam się, no tam są bardzo fajne zabawy, takie wyjazdy, no takie różne rzeczy robimy.
E, można się e, dużo wygrać, fajnie e, wszystko skomponować i t- ogólnie to jest e, super.
Ta piosenka opowiada, że dzieci bawiły się na podwórku, jeździły na rowerach, że można się polecieć do słońca, mm, że można się bawić piłką.
Cieszę się, że udało się połączyć środowiska, nie tylko jeżeli chodzi o różnorodność w kontekście programów artystycznych przygotowanych przez hufce, które dzisiaj do nas przyjechały, ale przede wszystkim połączyć pokolenia, połączyć tych najmłodszych, kilkulatków, harcerzy mających już kilkanaście lat, no i tych dojrzałych już wędrowników, którzy pasjonują się tym ruchem. To jest szalenie ważne, żeby ci starsi przekazywali szlachetne idee harcerstwa tym najmłodszym, bo właśnie w ten sposób kształtuje się osobowość tych, tych młodych ludzi, którzy później przecież dalej, mam nadzieję, w tym ruchu będą tkwili.
Pozwolić lasu, panie majorze, wiatr się porywa,
Dzisiaj na festiwalu występowaliśmy tutaj właśnie w trójkę, ja, Sara, Filip i moja koleżanka Ola. E, jesteśmy my dwie z dwudziestego czwartego szczepu harcerskiego imienia Obrońców Westerplatte z Torunia, a Filip jest z sześćdziesiątej Wąbrzeskiej drużyny Eventer. Spotkaliśmy się, ponieważ jedziemy razem na y, y, akcję letnią, obóz i mm, chcieliśmy się zgrać i występować razem. I tak wyszedł pomysł i zaczęliśmy coś robić. Śpiewaliśmy pierwszy raz, y, y, graliśmy piosenkę Major Ponury, Filip na saksofonie, ja i Ola y, gitary i wokal. Było to fajne przeżycie, pierwszy raz i na pewno będzie następny.
Muzyka na zbiórkach jest na pewno nieodłącznym elementem każdej dobrej zbiórki, bo po prostu można się rozluźnić śpiewając, grając i tak samo na obozach i wszystkich ogólnie wyjazdach też muzyka jest ważnym elementem. Nie jest też zawsze, ale najczęściej sobie podśpiewujemy i w harcerstwie jestem głównie dlatego, że poznaje się mnóstwo fajnych osób i po prostu to jest takie, aż ciężko się oderwać od tego. Jest, można, można wręcz powiedzieć, że harcerstwo jest uzależniające. Poza harcerstwem, bardziej nawet głównie, bo już łącznie trzy lata z przerwą małą, e, gram w Tutaj w Domu Kultury w Wąbrzeskim na saksofonie w orkiestrze. Ogólnie staram się rozwijać właśnie swój talent. Czasami jest trochę trudniej, czasami nie.
Moja przygoda z harcerstwem to było cztery lata temu i tak przypadkowo koleżanka, a chodź Ola, idziemy na zbiórkę. No i poszłam i tak się stało, że jestem nadal. Harcerstwo to nie jest takie, że tylko chodzimy po lesie w tych mundurach, tylko harcerstwo to są bardziej ludzie tacy, którzy są naprawdę przyjaźni, są tacy jacyś inni po prostu, więc naprawdę warto.
Przyjechaliśmy z Chełmży. Jesteśmy zlepkiem kilku drużyn z naszego chełmskiego hufca. Nazywamy się Grupa Reprezentacyjna.
Jako ta grupa, grupa reprezentacyjna, występowaliśmy jako pierwszy raz, ale grywamy sobie na biwakach, rajdach, festiwalach.
A generalnie zagraliśmy taki zlepek trzech utworów. To jest Szanta, Szanta Dziewicy, dalej Rozmyślone Głowy, to Zamyślone Głowy i kawałek, taką piosenkę Dawojno, która jest hymnem drużyny, z której my jesteśmy, ja z moją siostrą.
Co mnie trzyma w harcerstwie? Moi ludzie. Moi ludzie trzymają mnie w harcerstwie, bo poznałam tyle fantastycznych osób, że nigdzie indziej bym takich fajnych osób <laughs> nie poznała. Chcieliśmy właśnie poznać nowych ludzi, zaprezentować nasz hufiec, bo ym, no chcieliśmy po prostu się pokazać, bo jeszcze nie jesteśmy tu aż tak bardzo znani, jakbyśmy chcieli.
Za nami już wszystkie konkursowe występy podczas tegorocznego festiwalu piosenki harcerskiej. Za chwilę jury wyłoni zwycięzców. Przyznane zostaną nagrody oraz statuetki, a my wysłuchamy koncertu zespołu Dworcowa pięćdziesiąt sześć z Bydgoszczy.
Jest krzyża znak i orzeł srebrny jest w koronie, a zaraz po nim harcerskie dziesięć praw. Ramię wesołość róż i nie zawieść potrzebie, podaj swą pomocną dłoń. Co liczą na ciebie, zmieniaj świat zawsze bądź. Sprawiedliwy i odważny, śmiało zwalczaj wszelkie zło. Niech twym bratem będzie każdy i świeć przykładem świeć, i lecz przez burza leć, i miej ze sobą wieść, że być harcerzem chcesz. I świeć przykładem świeć, i lecz przez burza leć, i miej ze sobą wieść, że być
Dworcowa pięćdziesiąt sześć to grupa harcersko-turystyczna, którą usłyszymy już za chwilę w Wąbrzeskim Domu Kultury. Gdy rozmawiałam z komendantami hufców Brodnica, Toruń, Golub Dobrzyń, wszyscy powiedzieli, na finisz festiwalu potrzeba mocnej puenty. Tą mocną puentą będzie niewątpliwie koncert grupy, która rozpoznawalna jest w środowisku harcerskim. To właśnie oni uświetniają różnego rodzaju festiwale, konkursy harcerskie, czy chociażby bardzo ważne dla harcerzy ogniska świeczkowiska. Dzisiaj będą w Wąbrzeźnie.
Dobiegł już końca drugi festiwal piosenki harcerskiej o Wąbrzeską Lilijkę. Harcerze pokazali nam dzisiaj, że oprócz szerzenia wzniosłych ideałów potrafią także dobrze się bawić i jednoczyć w swoim towarzystwie. A my z przyjemnością przypomnieliśmy sobie i mam nadzieję, że także Państwu największe przeboje turystyczne i harcerskie. Kolejna okazja do ich wysłuchania w Wąbrzeskim Domu Kultury już za rok.